Mam cię. Dzień dobry, panie Piotrze.
Witam, dzień dobry.
Jak tam nastroje przed meczem?
Bojowe, zawsze bojowe. Którą to już mamy godzinę? Za dwie godziny dziesięć minut rozpocznie się widowisko.
Po, pa po parze z ust widzę, że jest trochę mroźno.
Jest trochę mroźno, ale mam nadzieję, że atmosfera, dobry poziom sportowy rozgrzeją wszystkich i nikt na zimno nie będzie zwracał uwagi.
Godzina osiemnasta trzydzieści sześć, minus dwa stopnie, Częstochowa. Zapraszamy na kulisy ze spotkania Raków Częstochowa, Piast Gliwice.
Chodź, Mikołaju, chodź Mikołaju, przeprowadzę cię.
Ej, co się dzieje? Przecież Święty Mikołaj był szóstego grudnia był Święty Mikołaj. Co się dzieje?
Nie no, dzisiaj też jest.
Dzisiaj też jest? Nawet, nawet, nawet dzisiaj.
Oczywiście. Cały grudzień jest Mikołaj.
<laughs>
Arti.
Pan trener Marek Papszun, mówiąc o pierwszej rundzie, że jest dobrze, ale. Czy dzisiaj także jest dobrze, ale nie mamy kilku zawodników i będzie trudno?
Taka zimowa atmosfera nie doskwiera?
Nie, absolutnie, ale to też być może dlatego, że jednak tak tydzień temu włączyłam już odliczanie wsteczne, czyli trzy, dwa, jeden, weekend i koniec.
<laughs> Rozumiem.
I da się przeżyć, no a też oczywiście mam na sobie naprawdę nie jedną warstwę ubrań.
Ja również mam pięć warstw, także...
No to ja jestem lepsza o jedną.
O, no to...
I ciężko się chodzi, ale jednak daje to troszeczkę temperatury.
A dzisiaj Hiszpanie w ataku, ale chyba pogoda im nie będzie przeszkadzać.
Tak też rozmawialiśmy z kolegami, że zdążyli chyba przywyknąć, a poza tym, jak to mówią, profi, są profi, mają być profi, oczekujemy tego, że tacy właśnie będą.
Dokładnie. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Jak to? Tego się nie spodziewałam. Dobry wieczór. Przy tej pogodzie pracować, nie? Da, daj pan spokój, panie trenerze. Że wydaje mi się, że przed nami taki wymarzony mecz dla wielu Polaków. Można się śmiało policytować, u kogo jest gorzej, kto ma więcej problemów.
No to Piast mocny na wyjeździe, my mocni u siebie, no to zapowiada się widowisko.
Na początku od rozgrzewki!
Osiemnasta kolejka P K O B P Ekstraklasy, Raków Częstochowa, Piast Gliwice, powitajcie ich gorąco!